Dzień dobry, witam na kanale Król Kartonu, na kanale, na którym luźno rozmawiamy o tematyce opakowań kartonowych. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam przedstawić opłacalność produkcji opakowań kartonowych. I o ile taki film już powstał parę lat temu, w górnym prawym rogu będziecie mieć w tej chwili podlinkowany ten film. Chciałbym dopowiedzieć parę rzeczy, których może powiedziałem chaotycznie lub które zostały pominięte. A więc zaczynamy. Produkcja opakowań kartonowych to biznes, który cieszy się coraz większą popularnością ze względu na rosnące zapotrzebowanie na ekologiczne i przyjazne dla środowiska opakowania. Jeżeli chodzi o inwestycje na początek, to koszt zakupu maszyny do produkcji opakowań kartonowych może różnić się w zależności od modelu i producenta. Jednak w przybliżeniu koszt zakupu maszyny do produkcji opakowań może wynosić od kilkudziesięciu tysięcy do nawet kilku milionów złotych. Koszty miesięczne związane z produkcją opakowań kartonowych mogą obejmować koszty energii elektrycznej, koszty materiałów, wynagrodzenie pracowników, koszty utrzymania maszyn, no i tym podobne. Jeżeli chodzi o marże, to te również mogą się różnić w zależności od wielu czynników, takich jak koszty produkcji, konkurencja na rynku, ceny sprzedaży i tym podobne. W przybliżeniu marże na produkcję opakowań kartonowych mogą wynosić od kilku do kilkudziesięciu procent. Nawet zdarza się, że marża może być kilkaset procent. Warto jednak pamiętać, że opłacalność produkcji opakowań kartonowych może różnić się w zależności od wielu czynników. Dlatego ważne jest dokładne przeanalizowanie rynku i swoich możliwości przed podjęciem decyzji o inwestycji w taki biznes. Ponadto, aby zwiększyć opłacalność produkcji opakowań kartonowych, warto rozważyć różne sposoby na obniżenie kosztów produkcji, takie jak automatyzacja procesów produkcyjnych, efektywniejsze wykorzystanie materiałów, czy też optymalizacja procesów logistycznych. Ważne jest również, aby skupić się na oferowaniu jak najwyższej jakości produktów, aby przyciągnąć i zatrzymać lojalnych klientów. Dlatego warto inwestować w nowoczesne technologie i maszyny, które pozwolą na produkcję opakowań o wysokiej jakości. Kolejnym ważnym krokiem jest poszukiwanie nowych rynków zbytu, szukanie nowych klientów oraz rozszerzanie oferty produktowej. Dzięki temu można zwiększyć swoje przychody i zwiększyć swoje szanse na sukces w branży. Podsumowując, produkcja opakowań kartonowych jest dobrym pomysłem na biznes, ale trzeba dokładnie przeanalizować rynek, swoje możliwości oraz koszty związane z produkcją. Ważne jest również skupienie się na oferowaniu jak najwyższej jakości produktów, poszukiwanie nowych rynków zbytu oraz optymalizacja kosztów produkcji, aby zwiększyć opłacalność biznesu. No i to by było na tyle. Jeżeli ten film przyniósł Ci jakąś wartość, jakąś dodatkową wiedzę, o której nie wiedziałeś, nie zapomnij dać łapki w górę. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze tego kanału, zachęcam do subskrybowania. Dzięki za dzisiejszy odcinek. Do następnego.